Siema, siema, tutaj Torii, witam was w kolejnym odcinku z jednej z waszych ulubionych serii na tym kanale, czyli testowania podróbek Brawl Stars, najdziwniejszych i najgorszych podróbek Brawl Stars. Spod ostatniego odcinka polecaliście mi, żebym pobrał Box Simulator Brawl, czyli tą oto giereczkę, no i zobaczymy, czy ona rzeczywiście jest taka fatalna, jak mówicie. Sam nie wiem, czego się spodziewać, bo spora część z was, jak podawała mi tą aplikację, to mówiła, że to jest tragedia, że większej podróbki nie widzieli, więc ja już ją odpalam, a w tym czasie, jak możecie, zostawcie szybko łapeczkę w górę pod tym odcinkiem. Jak damy radę tutaj dobić 2000 łapek, to za niedługo przetestuję jakąś nową, inną, jeszcze gorszą podróbkę. Oprócz tego standardowo nie mógłbym zapomnieć, tutaj wyświetlam 10 losowych subskrybentów mojego kanału. Jak też chcesz być pokazany w kolejnym odcinku, wystarczy, żebyś mnie subskrybował i już masz szansę. Nie poddawajcie się, może w końcu to wy będziecie tutaj pokazani. No i dobra, lecimy. Tak to wygląda w lobby. Tło jest w ogóle jakieś czarne, nie wiem, co to ma oznaczać. No ale wejdźmy sobie do Trophy Roada i zacznijmy od odebrania skrzynki, tak? Za 5 pucharków. Nie wiem, skąd te 5 pucharków tutaj mam, skoro nie grałem, ale spoko, chętnie ją przygarnę. Patrzcie, mamy normalnie Big Boxa i szczerze, ta animacja i sam Big Box wygląda ładnie. Uwaga, otwieramy sobie szybciutko, mam jedynkę, ale nie świecącą, okej, ulepszenie do szelki i 21 gemów w Big Boxie? Okej, dziwne, ale spoko. Co my tu w ogóle mamy w tym Trophy Roadzie? Chyba tak klasycznie, nic specjalnego, po prostu zadymiarze, megaboxy, monety, no tak jak to zazwyczaj było, co nie? Za starych czasów. Właśnie, mam dla was zadanie, ziomeczki. Oglądajcie ten odcinek do końca i napiszcie mi w komentarzu, jak oceniacie tą grę w skali od 1 do 10. Jestem ciekawy waszego zdania. No dobra, więc od czego sobie zaczniemy? Może wbijmy do sklepu i tutaj, jak widzicie, jest dosyć ciekawie. Mamy skinki do Shelly, tylko dlatego są tutaj same Shelki, bo ja nie mam nikogo więcej niż Shelly odblokowaną na tym koncie. Możemy sobie nawet kupić Star Shelly za 60 gemów i ona jest najtańsza z tych wszystkich? What? To kupię sobie ją. Od razu biorę Star Shelly, człowieku. Jaka animacja, co jest? <laughs> Nawet gwiazdki się tam jakieś świecą. No dobra, Star Shelly przyjmujemy. Mamy też jakieś skiny lepsze, które żeby dostać, to trzeba obejrzeć reklamę. Ja podziękuję, nie będę tu reklam oglądał. Mamy gemiki i tak dalej. No dobra, no to proszę państwa, przejdźmy sobie teraz dalej. Wchodzę w karnet i tu w karnecie możemy zobaczyć 23 sezon i reklamę. Jezu, reklama się włączyła. To jest bardzo duży minus tego typu gierek, ale okej. Jeśli chodzi o karnet, to możemy zobaczyć, że mamy 23 sezon dopiero, więc troszkę się cofnęliśmy w czasie, bo my w Brawlu mamy już 37 czy tam 38, więc no nieźle to wygląda. Na końcu jest RT, to był ten karnet z... Co? Kit? Co tu robi Kit na 30 levelu w karnecie? What? No ale na końcu mamy kolejnego Kita i przed chwilą pisało, że RT. Normalnie mi tu pokazuje RT, widzicie? I jego skina. A jak się kliknie, to wyskakuje Kit. Nie ogarniam. Ile kosztuje karnet? 1200 gemów, człowieku, tyle nawet ja nie mam. Ej, no zaszaleli, bez przesady. Ej, mamy takiego dziwnego boksa w ogóle, takiego czerwonego. Zaraz sobie wszystkie te skrzynki otworzymy. Najpierw odbierzmy big boxika z karnetu. Uwaga, co my tu będziemy mieli? Aha.
No słabo, słabo, <laughs> ale 23 gemiki, dużo tych gemów dropi. Dzisiaj mój cel to odblokować wielu zadymiarzy. Tutaj mamy, jak widzicie, 76 brawlerów. No ale ja najbardziej wiadomo, że chciałbym trafić spajeczka. Mam nadzieję, że się uda. W ogóle mamy tu jakieś gierki. Jak klikniemy sobie, żeby zagrać, to patrzcie, jakie są tryby. Wszystkie te normalne, co w brawlu. Ale mamy też jakąś zakładkę mecz 3 starą. Klikam w nią i co to będzie? Okej. Ekran mi się obrócił w drugą stronę. I co? I teraz mam... Co to jest? Jakieś dziwne rzeczy tu są. Dobra, zagrajmy. Zobaczmy, o co w tym chodzi. What? Okej, muszę zbierać chyba te same kolory i tak przesuwać sobie po prostu. Ej, dobra, ja zawsze lubiłem tego typu gierki, więc to jest fajne, widzicie? Musimy trzy kolorki obok siebie ustawić, wtedy one nam się rozwalają i dostajemy punkty. No nie będę was zanudzał grając w to, ale jak komuś się nudzi i chce sobie popykać, to akurat to jest fajna gierka, więc to duży plus podróbki, bo tego nawet nie ma w normalnym Brawlu, a mogliby twórcy w sobie coś takiego dodać, więc to mi tam pasuje. I im chyba zajdziemy dalej w poziomach, tym mamy lepsze nagrody, nice. Ale dobra, ja już wracam do gierki, no i moi drodzy, przejdźmy do otwierania kilku brawlboxów. Co tutaj ciekawego trafimy? Oj, na razie słabo, szczerze słabiutko, co to ma być w ogóle, widzowie? Nie dają mi żadnego zadymiarza, już troszkę tych skrzynek dzisiaj otworzyłem, co nie? Bo były wcześniej big boxy, teraz brawlboxy otwieram. Kiedy mi w końcu jakiś zadymiarz dropnie? Ja nie chcę cały czas tych punktów ulepszeń do szelki. Dobra, potwieramy sobie jeszcze troszkę tych free boxów tutaj, darmowych. No i później przejdziemy do lepszych, do big boxów, później do mega boxów, a na końcu otworzymy tego jednego za reklamę i zobaczymy, co to za skrzynka. Bo szczerze jestem ciekawy najbardziej właśnie tej nowej skrzynki, jak ona będzie wyglądać, ale póki co jestem pozytywnie zaskoczony tą podróbką. Jak na podróbkę to wcale nie jest taka zła, testowałem gorsze, więc no zobaczymy, jak będzie dalej, bo to jeszcze nie koniec tego odcinka, zostańcie do końca. Na razie nie trafiłem ani jednego zadymiarza, już bardzo dużo skrzynek otworzyłem, więc o co tu chodzi w ogóle, no. Powiedzmy, że otworzymy sobie jeszcze takie trzy skrzyneczki, te najsłabsze, brawlboxy i zaraz przejdziemy do big boxów, w których mam nadzieję, że w końcu coś trafię. Sorry tam za papugę w tle, ale papuga u idolki na chacie szaleje, jak to widzowie zazwyczaj. No ale dobra, przechodzimy sobie szybciutko do big boxa. I co będziemy mieli w Big Boxie? Pierwsza taka lepsza skrzyneczka, uwaga, też nic nie ma. Ej, te skrzynki są jakieś zaczarowane i tu się nie da nikogo trafiać. Ja nie mam totalnie przecież żadnego zadymiarza odblokowanego, widzicie? Dobra, ulepszę sobie tą szelkę. Hop, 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 yo, szelka będzie ulepszona na wyższy level. Dobra, już mi się nie chce, wracamy do otwierania, bo to jest ciekawsze. Proszę państwa, 300 monet poszło i znowu nic nie mamy. No nie wiem, pootwieram sobie tak jeszcze troszkę właśnie tych big boxów, może tak, nie wiem, z 10, z 15. No i jeśli nic nie wpadnie, to po prostu przejdziemy sobie znowu do kolejnych wyższych skrzynek, czyli do megaboxów, ale jestem zawiedziony, naprawdę jestem zawiedziony, bo... Aha, już mi brakło monet, super. Na szczęście mam jeszcze 1200 gemów, co pozwala mi otworzyć 12 megaboxów. I myślę, że w tych megaboxach coś fajnego już mi dropnie, ale zanim to, mamy tu jakąś dziwną zakładkę Edit. Jestem ciekawy, o co z nią chodzi. Uwaga, klikamy sobie. What? Teraz mam inaczej skrzynki ułożone w lobby, no dobra. Aha, i to tyle, tak? No spoko, można sobie ustawić, jak się chce. Mamy tu jeszcze zakładkę Games i mamy jakieś kolejne nowe gry, ale mamy też reklamę. Mamy Catch Brawler i Roulette. No to na to sobie wejdziemy, może na tą. I co? I tutaj kręcimy sobie takim speedem i mogą nam się trafić albo gemy, albo monety, albo nawet skin, którego ja trafiam. Ty, Witch Shelly normalnie mi tu dropnęła.
Ale kozak drop. To było fajne, ale wracamy sobie jeszcze do tej drugiej gierki, bo w tą już nie mogę zagrać, dopiero za 4 minuty będę mógł znowu zakręcić. Teraz mamy Catch Brawler. I o co tu chodzi? Gramy. Okej, muszę klikać w tych zadymiarzy, zanim oni mi znikną. Im szybciej, im więcej kliknę, tym dostanę więcej punktów do szelki. W sumie fajne te minigierki. Zaczyna mi się ta podróbka podobać, wiem, że to dziwne. Dobra, zagrajmy sobie jeszcze jedną gierkę w tych normalnych trybach, żeby zobaczyć, czy tutaj też się w miarę normalnie gra. I po nich przejdziemy już sobie do najlepszych skrzynek. Okej, aha, i to już jest gierka, że po prostu klikacie, ona wam się symuluje i ja akurat zająłem teraz 10. ostatnie miejsce chyba. Dobra, zagram jeszcze raz, może teraz zajmę lepsze miejsce. Fajnie, że nawet nie możemy sterować, tylko wszystko jest losowo. O, wygrałem, plus 10 pucharków, dobra, nice. <laughs> No nic, lecimy z openingiem, ale mamy nitę do odblokowania. Yo, i czemu nam się nie chce odebrać? Patrzcie, wbiłem pucharki 15 i nie mogę tej nity odebrać. No i to o tym właśnie mówię, to pewnie dlatego tak hejtowaliście tą gierkę, że są tutaj bardzo dziwne bugi. No ale dobra, otwieramy pierwszego megaboxa. A ty, drogi widzu, jak dotrwałeś do tego momentu, napisz w komentarzu megabox. Okej, wracamy i otwieramy. Co tu będzie? Jedynka znowu i nic nie ma. Ej, to są jakieś żarty. Czy ja w tym odcinku w ogóle coś trafię? Pamiętajcie, zostało mi jeszcze tylko ile tych gemików? 1000, czyli starczy mi równo na otworzenie 10 tych skrzyneczek. Nie mogę tego tak zostawić, że nie trafię żadnego nowego zadymiarza. Ej, szczerze, jak nie trafię żadnego zadymiarza przez tyle skrzynek, to to będzie jakaś tragedia, więc otwieramy sobie szybciutko tutaj. O Jezus, nie, to masakra. Nic totalnie nie chcę dropnąć oprócz tego Poco, którego w końcu udało się trafić. Już miałem hejtować, ale mamy pierwszego nowego zadymiarza. Jest nim Poco, no nie jest jakaś wysoka rzadkość, ale zawsze coś. Więc otwieramy sobie kolejne. Starczy mi jeszcze na 7 skrzyneczek, już teraz na 6. No więc lecimy szybciutko dalej z openingiem. Proszę, daj mi coś dobrego. O, chyba coś będzie. Nie, to tylko ulepszenie do Poco, bo teraz już mam dwóch zadymiarzy, więc tutaj będę miał pewnie dwójkę, ale jednak teraz mam trójkę. To tu już musi być nowy zadymiarz. I proszę państwa, co będziemy mieli? Tym razem jest to Rosa? Tak, dobrze mówię, poznałem po cieniu. Kolejny rare zadymiarz odblokowany. Dajcie jakąś wyższą rzadkość, dajcie Spike'a najlepiej. Proszę, trójka znowu? A nie, bo teraz już mam trzech zadymiarzy, dlatego była trójka. Teraz musimy polować na czwórkę. Jak będzie czwórka, to to oznacza, że będzie nowy zadymiarz. A na razie, jeśli chodzi o punkty mocy, to mnie nie interesuje. Trzy ostatnie skrzynki, na tyle mi starczy. Chyba że trafimy jeszcze jakieś gemy, żeby było tutaj więcej do otworzenia. O, są gemiki, może się uzbiera na czwartą skrzynkę. Ale na razie cinko, bo nie ma żadnego lepszego zadymiarza niż z zielonej rzadkości. Tylko dwóch brawlerów odblokowałem, a naprawdę już tyle tych skrzynek otworzyłem. Dobra, tutaj też nic nie będzie i to oznacza, że stać mnie na ostatnią skrzynkę Megaboxa. Otwórzmy ją, zakończmy dobrze te Megaboxy. Czwórka, dobrze! Na sam koniec jeszcze nowy zadymiarz się odblokuje i kto to będzie? Rico, no i pięknie. Pierwszy zadymiarz niebieskiej rzadkości. Myślę, że nie można narzekać. Ustawmy go sobie od razu. A co? Proszę bardzo, Rico ustawiony i teraz pewnie w sklepie mam więcej skillów. Tak, mam więcej skillów, ale za obejrzenie do reklamy tutaj mam Rico, widzicie? No spoko. Została mi ostatnia skrzynka, którą możemy otworzyć za obejrzenie reklamy. Przed tym jednak zagrajmy sobie jeszcze jedną gierkę, może na Hot Zone.
I zobaczmy, jak tutaj się będzie grało. Czy też po prostu jest to symulacja? Tak, remis. Jak był. Nie, przegrałem w ogóle, ty. No to nieźle. Dobra, jeszcze jedna giereczka. Ostatnia, żeby mi dało pucharki, bo teraz już wygramy. O to chodzi, widzicie? Plus 8. No i dobra. Mogę odebrać tą Nitę czy nie? Mogę. W końcu się odlagowało, no i Nita też wjeżdża na moje konto. Coraz więcej zadymiarzy. Jeszcze Big Boxik tutaj do odebrania i w nim akurat nic nie mamy. No to czas na ostatnią skrzynkę. Oglądam reklamę, żeby ją dostać. Proszę bardzo, zobaczymy, co w niej środku będzie. Szczerze, trafiła się strasznie długa reklama. Oglądam ją już minutę, zostało 7 sekund, więc mam nadzieję, że będzie warto tyle czekać po tą skrzynkę. Przekonamy się już zaraz, drodzy widzowie. Skrzyneczka tu już na mnie czeka. Proszę, niech da nam ona coś dobrego. Najlepsza skrzynka w tej podróbce. Musimy ją otworzyć. Please, jest piątka, więc będzie jakiś nowy zadymiarz. No i come on, come on, come on. Kto to będzie taki? Nie będzie nowego zadymiarza i po to oglądałem tą reklamę, żeby dostać tyle punktów mocy? Nie no, tragedia. I szczerze, dobra, jeśli chodzi o samą grę, ta podróbka nie jest jakaś najgorsza, ale ma też trochę swoich minusów. No, szału nie robi, jakby nie patrzeć. Wiadomo, że do zwykłego Brawla to ona nie ma podjazdu. Ocencie tą gierkę w skali od 1 do 10 w komentarzu i piszcie jakieś inne ciekawe gierki, które mam przetestować związane z Brawlem. Do zobaczonka, piona!